Cześć! Przygotowałam dla Was kolejną wersję makijażu sylwestrowego. Tym razem kolor dominujący jest to niebieski, taki neonowy, w połączeniu z delikatnymi brązami oraz kolorem ecru. Całość wykonana na kształt makijażu tak zwanej rybki. Jeśli zatem jesteście zainteresowani i poszukujecie czegoś podobnego, to zapraszam Was do oglądania. Na twarzy mam nałożony podkład marki Pharmaceris. Jest to fluid nawilżający, antyoksydacyjny z sylimaryną i ja mam kolor Natural 02, także jest taki idealny dla mnie, czyli dla wszystkich bladziochów. Przed nałożeniem podkładu rozprowadziłam bazę wygładzająca Dax Cosmetics Cashmere Secret i to jest baza, która również matuje i przedłuża żywotność naszego makijażu, szczególnie podkładu. Takim fajnym dozownikiem, pompką. Natomiast uwzględniając to, że jest to makijaż wieczorowy na Sylwestra, wybierając się na taki specjalny wieczór, na dłuższą imprezę, możemy sobie rozprowadzić liftingującą maseczkę. Jest to taka żelowa maseczka natychmiastowo działająca. To jest akurat marki Dermika i ona jest niby od wieku 30+, natomiast ja na Sylwestra również sobie rozprowadzę taką maseczkę. Ją normalnie nakładacie na krem w takiej normalnej ilości i czekacie 5-10 minut, aż ona wchłonie. Później możemy już normalnie wykonywać nasz makijaż. I co dalej? Przykryłam wszystkie moje niedoskonałości. Teraz rozprowadzę korektor z Maybelline New York serii Dream Lumi Touch i to jest w kolorze 01 Ivory. I ten korektor rozprowadzę punktowo pod oczami, czyli wszędzie tam, gdzie są jakieś zasinienia. I palcem rozprowadzę ten produkt, aby on lepiej tutaj powiązał się z moją skórą. Czyli pod okiem, a także pod brwią, aby optycznie to miejsce też rozjaśnić, a w efekcie czego powiększyć. I teraz kolej na puder. Puder najlepiej, żeby to był matujący, a jednocześnie utrwalający nasz makijaż, czyli tak zwany fiksujący. Ja używam pudru z Vichy, seria Derma Blend, rewelacyjna seria ogólnie do kamuflażu, do zakrywania wszelkich mankamentów, poważnych niedoskonałości cery. I to jest puder naprawdę godny polecenia, który trwale zmatuje również naszą skórę, no i przede wszystkim wszystkie produkty będą długo się trzymać. Ja odsypałam sobie trochę tego pudru i tą gumeczką, która jest dołączona do tego pudru, będę dociskać puder do twarzy. Nie robię tego pędzlem, ponieważ Przy nakładaniu pudru tak punktowo na twarz mam pewność, że zaaplikuję jego właściwą ilość. Przystępuję do makijażu oka. W pierwszej kolejności jednak wyczeszę moje brwi, aby ściągnąć z nich nadmiar właśnie tego pudru oraz podkładu, który no zawsze mimo tutaj chodem między włosy dostanie się. I kolej na cienie. Pierwszy cień, którego użyję, będzie to cień biały marki Rimmel London. Jest to cień pojedynczy numer 100 Glam Eyes. I szerszym pędzelkiem nakładam ten cień w wewnętrznym kąciku oka oraz pod brwią. Wykonuję tą czynność w tym momencie, ponieważ później, gdy będę miała tu więcej kolorów na powiece, będzie trudno rozprowadzić ten jasny cień tylko w tych miejscach. Kolejnym jasnym cieniem, którego nałożę na powiece, również od tej górnej części, będzie cień w kolorze ecru, lekko opalizujący na kolor złoty marki Astor z takiego zestawu iArtist i to jest numer 230, a użyję kolor najjaśniejszy, tak jak już wspomniałam, kolor ecru i on również znajdować się będzie w wewnętrznym kąciku oka oraz na powiece nieruchomej poniżej brwi. Czas teraz na podkreślenie oczu kredkami. Pierwsza kredka będzie to kredka czarna L'Oréal Paris z taką gąbeczką. Natomiast ta gąbeczka mi się dzisiaj nie przyda, ponieważ tą czarną kredką tylko wyrysuję tą tak zwaną linię wodną na dolnej powiece. Przyciemniam w ten sposób oko. Kolejną kredką będzie kredka Maybelline New York w kolorze 36 Blue. Taki granatowy kolor. I ja tą kredką narysuję linię na górnej powiece. I w tym momencie jest już kolej na cienie. Cienie w dużej mierze będę używała właśnie z tego zestawu z Astora. Tak się prezentuje. I głównym cieniem, który tutaj będzie królować na moich powiekach, to jest ten cień taki niebieski Blue. On lekko właśnie jest również takim cieniem opalizującym. Przyda mi się dzisiaj również kieliszek z wodą. Woda najlepiej przygotowana, bądź płyn micelarny, którego również możecie tutaj użyć. I w wodzie delikatnie zmaczam pędzelek. Ocieram nadmiar wody o nadgarstek i nabieram ten cień właśnie niebieski. I rozcieram go na całej powiece ruchomej.
Ponieważ ten cień tutaj właśnie tworzy główną część makijażu, on dobrze właśnie, gdy jest zaaplikowany na mokro, wtedy też jest bardziej intensywny. Sięgam po cień granatowy. Cień granatowy Rimmel London, również ta pojedyncza seria, kolor 440. Tym samym pędzelkiem troszeczkę go tutaj oczyszczam i ten cień granatowy nakładam od zewnętrznej strony dla przyciemnienia makijażu. Ten granatowy, ciemny cień, on w każdym momencie może być jeszcze dodany. Lepiej jednak nie nakładać go w za dużej ilości. Ponownie sięgam po paletkę Astora. Kolor to jest taka kawa z mlekiem, bym powiedziała. Na sam szczyt tego cienia nałożę inny brązowy cień, tutaj dla ocieplenia tego wszystkiego, całego spojrzenia. Będzie to cień również marki Rimmel London, też ta pojedyncza seria. Piękny kolor, super cień 102, tak się nazywa. Kolor bardzo metaliczny i bardzo intensywny, także jego tylko i wyłącznie dosłownie odrobinka, ponieważ on będzie bardzo na powiece wyraźny. Po nałożeniu cieni na górnej powiece kolej na wytarcie niektórych partii oraz narysowanie kreseczek, które tworzą makijaż rybi tak zwany. Do tego celu przyda się taka wilgotna chusteczka. Chusteczka jak najbardziej może być taką chusteczką do demakijażu. I mniej więcej w tych miejscach, gdzie chcę, aby pojawiły się te kreski, to wycieram. Wycieram tutaj cienie wcześniej narysowane. Również odrobinę na dolnej powiece. Teraz w tych miejscach mogę ponownie rozprowadzić korektor, ponieważ tak jak widzicie tutaj troszeczkę podkładu zostało wytartego. Dlatego ja ponownie sięgam po korektor z Maybelline New York i biorę się za rysowanie kresek. Najpierw jednak podkreślę jeszcze powiekę dolną. Sięgam po kredkę z marki Bourjois. Kredka wodoodporna i jest to kredka ogólnie niebieska, 46 Blue Neon, tak się nazywa. Intensywny niebieski kolor. I tą kredką rysuję linię na powiece dolnej, poniżej kreski czarnej.
Zakańczam ją na razie w tym miejscu. Utrwalam ją później jeszcze tym cieniem niebieskim, również neonowym, którego używałam na powiece ruchomej. Liner Rimmel London Glam Eyes, tak się nazywa, z cienkim, precyzyjnym tutaj pędzelkiem. Tutaj, <laughs> z cienkim pędzelkiem po prostu. I rysuję linię. Linię zaczynam rysować od połowy oka. Kreska na dole jest troszeczkę za cienka, także ją tutaj jeszcze poprawiam. I powoduję, żeby była grubsza. Natomiast tą na górnej powiece jeszcze lekko wytrę. Tymczasem powiekę dolną ponownie podkreślam tą niebieską neonową kredką. I sięgam po ten wcześniej używany cień niebieski z Astor i grubszym pędzelkiem utrwalam kreskę na dolnej powiece. Natomiast w miejscu, gdzie powstała luka, aplikuję najjaśniejszy cień w kolorze ecru. Dla wzmocnienia jego efektu i koloru tego jasnego cienia pędzelek również moczę w wodzie i rozcieram go. Po wyrównaniu kresek uzupełniam braki w moim makijażu, czyli ponownie dokładam cień granatowy, a także wszelkie brązy, żeby makijaż był jak najbardziej symetryczny z makijażem na lewym oku. A powyżej cienia brązowego również nakładam jeszcze cień w kolorze ecru. Makijaż jest już prawie wykończony. Wytuszowałam dwukrotnie rzęsy dwoma różnymi tuszami. Pierwszy tusz Rimmel London Volume Accelerator maskara w kolorze czarnym. Druga maskara to Maybelline New York Colossal Cat Eye. Taka maskara, którą jednocześnie podkręci rzęsy oraz je tak fajnie ze sobą połączy. Twarz wykonturuję różem marki Rimmel London, kolor 041 Bronze. I zrobię to takim węższym pędzelkiem, żeby mi się nie nabrało za dużo tego różu. Kolor bardzo neutralny, pasujący uważam do takiego typu makijażu, gdzie oczy skupiają całą uwagę.
Także trochę tego bronzera aplikuję na kształt cyfry 3. Natomiast na szczyty kości policzkowych nakładam również róż, natomiast dla mnie będzie to rozświetlacz z Bourjois, kolor 97 Rose. Odrobinę rozświetlacza. I teraz jeśli chodzi o usta, bardzo na pewno stosowne będą tu usta neutralne w kolorze nude, bądź też w takim delikatnym orzechowym kolorze, bez żadnych drobinek, gdzie nasze usta po prostu będą miały zaznaczone kontury. Ja natomiast chcę tutaj osiągnąć jeszcze takie lekkie ożywienie na ustach, dlatego też delikatnie wklepię w usta pomadkę L'Oréal Paris. Kolor nazywa się 373, seria Color Rich. Bardzo intensywny kolor. Piękna, taka intensywna pomarańcz, bym powiedziała. I delikatnie rozprowadzam tą pomadkę, a następnie rozcieram ją opuszkami palcy. Tak prezentuje się makijaż już przy wykończeniu, z zamkniętymi oczami. Mam nadzieję, że przypadnie Wam ta propozycja do gustu. Wszystkie produkty, które użyłam do tego makijażu, znajdziecie w Super Pharm. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.